Siemaneczko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie, ja jestem wiktores dziesięć, a to jest kolejny Minecraft Escape i jest ze mną grzesiekpl.
Cześć, cześć wszystkim.
No, no i gram jakąś mapkę, nie wiem, jak się ona nazywa, ale... No ale macie nazwę tam w, op- w opisie, czy tam w tytule, nie wiem. I w tej skrzynce była jakaś książeczka i zaraz sobie ją przeczytamy. Ja tutaj piszę uh, who, what, where I am, um, this doesn't look good, uh, there must be same way out of there. I tutaj coś tam wita nas, o, aha. Welcome to escape from the uh, psych, psychotic lab. E, no to jest mapka adventure, takie pierdoły, pierdoły. No i zasady, na których mi się nie chce czytać. Dobra. No to jedziemy.
No tu idziemy.
No i tu jest ta dźwignia taka tajemnicza. No więc e, tak.
Bardzo tajemnicza.
No a jak? Tu nic nie ma. Dobra. No to escape. Ym, bardzo, bardzo fajne, bardzo fajnie.
Kurde, kliknij tam jeszcze raz.
A Jezu, z panem LOL. A to trzeba te, to.
Jezu, a się wystraszyłem, dobra.
Dobra, ja, ja też razem. Ale powiem, powiem ci, że przy...
A tu krowa była.
<laughs> przywitanie było epickie.
A coś mam. Jako...
Tutaj coś piszę, ale nie będziemy tych książek czytać, bo tu chodzi o sam parkour. Będziemy sobie parkurować. Dobra, czy tu coś jest?
No to tutaj musimy schodzić.
Jakaś woda.
Hmm, no.
I krowa, lol. Dobra.
Ale dziwne.
Co?
I Jezu, spadłem. Czekaj, tutaj coś jest. Weź, weź to otwórz jeszcze raz.
Dobra, jestem. LOL! Nie, no spadłem! Super.
Mam tak, y, książkę.
E, ścięło cię. Jeszcze raz.
Is S R E ja kontrakt.
Lol, jak cię ścięło.
Kurde.
Mm, no dzięki.
No ej, szmato.
Dobra, jestem.
No nie.
E, o, snowballe mam. Hmm, dobra. I kolejną książeczkę.
Spadłem. Znowu.
A, tu piszę o zmęczeniu, chyba tak mi się wydaje, ale dobra, nie chcę mi się czytać. E, like Pistons. No, przełaź. No. No i widzisz, pomogłem ci. E, I teraz... A, patrz, tu jest ta wełna. No, patrz, zobacz, zobacz. A, jakie mechanizmy. O, lol.
No serio, naprawdę. Warp on, no tak, no, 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 no.
Ale dostałem.
Tak, tak. Y, aha, to chyba miało być tak specjalnie, wiesz? Lol.
Uciekać. Lol, ej, ja też zginąłem. Ej, co, co to miało być?
Mnie gdzieś przytepało, lol.
Weź pisz back. Lol, ej, ała. Ała. Au. Ale szmata.
Ale my nie mamy tego bić.
No nie, znowu dostałem. Dobra, zginę już.
Czekaj, ja nie wiem, o co tu chodzi.
Ja w ogóle tego nie rozumiem. Ej, czemu to mnie bije?
<laughs> Lol. Ej, czekaj.
Dobra, zginąłem.
Przyciszę te dźwięki, bo to jest jakaś masakra.
<clears throat> No patrz, jak ja tutaj stanę, to to się...
Lol.
ten... No.
Jezu, co to jest?
A weź stań na, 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 na tą. Ty i jest coś. Trzymaj tutaj, co to masz. No właśnie.
O, ej, ty. Co ty zrobiłeś?
Nic nie zrobiłem, stałem tutaj.
Ej, ty, to coś się robi.
A ty gdzie byłeś?
Mm, no, na spawnie.
No to właśnie jak... A nie, dobra, spoko. Dobra, jest. Biegiem, biegiem, biegiem.
Ej, lol, jak my to mamy zrobić?
Leć!
Aha, wiem. Wyczucie. Jest, masakra.
Nie! Ej, bij te blaze.
Ej, no jak ja... Ale nie, bo to nie mamy ich zabić, wiesz? A, ty mamy je zabić. Śnieżki mam. Nie. Fuck. Dobra, jeszcze back. Slash back.
Ja też wszystkie.
I mam śnieżki, nie wiem, czy śnieżkami mamy nawalać? Chyba tak, chyba śnieżkami.
No nie, podpaliłem się. Dobra, jest.
O.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, jestem. Bo do, wiesz co, my musieliśmy te blazy rozwalić. I, i ja miałem śnieżki, nie wiedziałem, o co chodzi. Aha. Burns out, okej. Aha, coś tam pisze, te książeczki będę odkładał. Okej, dobra.
Tu u góry jest.
O, chodź, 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 chodź.
Ej. No już to ruszyłem.
Czekaj.
A może tu? A nie.
Ej, czekaj. Lol. Ej, co my mamy zrobić?
Nic się nie... nie rusza nawet.
Ej. To jest dziwne. Czekaj, no. Dobra, tutaj napis fulla nam zmieniło, ale to nie o to chodzi. Eee, może trzeba... Musi, może musi być dzień.
To jest dzień.
Czekaj, time day. O, widzisz, dzień miał być, o, widzisz.
O, jest!
Widzisz.
Od razu wiem, że już parkour. Czekaj, czekaj, nie ma nic żadnej skrzynki.
No. Czekaj, czekaj, o, to jest fajny skok. Ko- Dobra, skoczyłem. E, dobra. I teraz tutaj jest taki... O Boże, spadłem.
Ja też. Ej, tutaj są jakieś pokoje chyba.
No nie.
Patrz.
Gdzie, co?
Tutaj pod samym tym.
Lol.
A tu jakieś przejście.
Może jakiś secret room.
Ty, skrzynka jakaś jest i tutaj jest znowu to, szmaragd i jajko. To sobie to weź.
A, widzisz easter egg. <gasps> Ej, tu pominęliśmy, bo jest easter egg e, cztery. Patrz, ile żeśmy pominęli.
Trzyśmy pominęli, pominęli.
Lol. No te, te wiesz, easter eggi, czyli... A w ogóle wezmę sobie to, a co? Yy, czyli takie... No nie wiem. Yy, ale pominęliśmy te... To są chyba secret roomy, tak mi się wydaje, no ale nie wiem.
No to ja mam jeden ten easter egg.
Tak?
Mhm. Kurde mać.
A, fuck. Dobra. Dobra. I tutaj, tu musi być... No, perfekcyjny skok. I teraz tutaj...
Weź to otwórz. Już chyba możesz dostać. Nie, jeszcze nie.
Nie, nie, jeszcze nie. Dobra, trzeba się postarać, dawaj. Ja już byłem blisko. Chodź. Chodź, creeperku. Boże, jaki hit, jakiś knockback niezły. Lol, nie mogę cię uderzyć. A, to nie... Gratuluję.
Czekaj. Pochodnia.
Au.
Kurde, nie mogę tam skoczyć.
Lol, double jumpa zrobiłem przez przypadek. Teraz nie słychać, jak klikasz klawisze.
To dobrze.
A kliknij.
No.
Kliknąłeś?
No.
To nie było słychać. No to dobrze. Dobra. Mm.
Nie, no jak ja tam skoczyłem wcześniej?
Normalnie. Ha, ha, ha. <laughs> No, człowieku.
Ale to było dobre.
A, nie zaskoczyłem. Fuck.
Dobra, jestem.
Wow, brawo.
Jakbym tam wygrał.
No nie, shifta puściłem. Fail. Fail. Niestety.
Kurde!
Ten escape ma trwać jakieś dwadzieścia minut z tego, co tam pisało. No ale nie wiem, zobaczy. No weź mnie nie bij. Yy, dawaj. Yy, coś tu jest? Nie, nie ma nic. Dobra. Fuck. Serio nie dojdziemy tam.
A bo ty nie umiesz.
No nie. Nie, bo to trzeba się skupić. To trzeba się bardzo, bardzo dobrze skupić. Słyszałem myszkę twoją.
No bo cię chciałem uderzyć.
To trzeba tak perfekcyjnie, wiesz. No. No widzisz, nie, no nie zrzuciłeś mnie, no niestety. Jestem. O nie! No Boże!
Kurde.
Spadłem, spadłem przez dziurę. Skoczyłem i skoczyłem jeszcze raz i spadłem przez dziurę.
Chcę ci pomóc.
No, wiesz co, pomagasz mi i nie... O kurde. Dobra. Dobra, dawaj.
No ej, nie mogę tu skoczyć.
No nie, <laughs> Jezu, jakie nuby. No Jezu, teraz nie mogę tutaj nawet doskoczyć. No masakra.
No nie, ja tu spadłem.
Okej. No nie, nie mogę po prostu ten.
No witam was.
Ale strefa, co?
Gówno. No niszcz mapę.
Oj tam.
Nie chce mi się tego przechodzić.
Dawaj, dawaj. Nie sraj.
Zrobiłem duży błąd, że się na to zgodziłem.
Lol. Przejdziemy ją szybko. Ej, czy...
To...
Ale debil. Znaczy, yy, no.
Gówno, nie chce mi się. No.
No, ja też tam, bo ja tam byłem i tak, yy, tak. Jak to się pisało? Yy, a, już wiem.
A gdzie ja mam teraz skoczyć?
Yy, homa sobie ustaw. Ale dobra, no tutaj. O, widzisz, teraz zaskoczyłem. Checkpoint. Dobra, checkpoint, jest checkpoint. No. No i widzisz, od razu, od razu lepiej.
Bo to już było nudne.
Ej, otwórz mi ten checkpoint.
Yy... Lol, przecież go masz otworzonego.
Nie mogę przejść przez niego nawet.
Ale to jest drugi, ten jest drugi, ty masz tutaj, yy, tutaj te yy, irony.
Gdzie?
No tu na dole.
Aha, tutaj.
No nie, no spadłem. Fuck. Znaczy no.
Tego też się da otworzyć, czekaj. Nie.
Czekaj, czy je... da się, czekaj, chyba da.
Nie da się.
A no nie da się, bo tu jest ten, dobra.
Czekaj. Dobra.
Nie, nie, nie da się, nie da się, dobra.
Muszę się poś-, mu-, mu-, musiałem się poświęcić. I się otwarł.
Lol.
<laughs> Jestem cheater. Ej, no zamknąłeś go!
<laughs> No. Nie, dawaj, no nie będziemy cheatować, dawaj.
Szmaty.
O, ja już tu przyszedłem i zaraz go otworzę.
Teraz mi to mówisz.
No i otworzyłem, proszę bardzo. Jest checkpoint, bardzo ładny. Bardzo piękny. Au, fuck. No widzisz, jesteśmy coraz dalej.
Też ten checkpoint.
Dzięki, dzięki.
On przeszk-, przeszkadza.
Yy, czekaj, czekaj, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Gdzie ja mam skoczyć?
Odsuń się, odsuń się.
Tutaj?
Yy, tu musisz chyba... Yy, nie, czekaj. Yy, są dwie opcje, które można zrobić. Okej, dobra.
No!
Chyba ja mam pomysł. Stąd jest lepiej chyba. Tu trzeba tak skoczyć i D nacisnąć. Przy, przy samym końcu.
Jak nim?
Yy, dobra, czekaj, może stąd mi się uda? Kurde, nie udało się, fuck. Dobra, jeszcze raz. No uda się, dawaj. O, i stąd. Lol. Mm, to był najlepszy skok. Nie, le, y, chyba z tego jest lepiej. Dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki. O, fuck, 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 fuck. Jestem! Jest tu coś, nie ma nic, dobra. Nie mogę tego sfailować. Dlatego sobie set home.
No nie, spadłem.
Set home i...
No skak, ale jesteś.
No bo y, tego. Ej. To jest dziwne, bo tu jakby mnie coś blokowało. Aj, fuck.
Proste.
No też teraz jestem. No.
Ale problem. Dobra, to ty...
O, chainowe mamy, chainowe e, te.
O, no to ty czytaj, bo mi się nie chce tego czytać. A ja mam głowę creepera, to sobie zostawię.
Co?
Tu masz książkę. Ej, jak my stąd wyjdziemy?
No coś tam gada o zmęczeniu, ale nas to chyba nie obchodzi. E, dobra, o co chodzi, o co chodzi, o co chodzi? Mm.
Jak my stąd wyjdziemy?
Aha, wiesz co, musimy tą książkę chyba przeczytać, tak mi się wydaje.
I się otworzy coś?
Ej, która to była ta książka?
Ale...
Eee, chyba ta, tak mi się wydaje.
Nie wiem.
Z, eee,
A czemu tu jest otwarte? Oczy mnie bolą.
Aha, czekaj. Aha, dobra. To co ja zrobiłem, to nie, nie ma sensu. Czekaj, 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 czekaj. Nie bij mnie. E, trzeba, tak mi się wydaje, że trzeba wrzucić e, coś tam. Na przykład tą książkę. Oh, fuck.
Nie umiesz rzucać.
<laughs> Ale powiedziałeś? Dobra. Gdzieś tu powinno się otw- otworzyć.
O, rzuciłem. Wow, ale się otworzyło.
Ty patrz.
A tutaj.
No tutaj. Okej.
No szmato, nie bij mnie.
Okay. E, tu coś jest, jakieś tam. O, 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 może to jest jakiś secret.
To ja idę tutaj.
A, dobra.
Ty, tutaj jest fajne. Jakieś drzewka rosną, coś tam, jakieś labirynty, coś, coś.
Uuu. Tu nie przejdziemy póki co, tak mi się wydaje.
Ej, tutaj coś mam.
Gdzie?
Tutaj u góry. Coś trzeba było iść.
No to idę do góry, idę. Idę, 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 idę. Lol. No labi- labirynt.
Iść. No labirynt. O, mam skrzynkę. Mam miecze. To mogę, mogę ci jednego dać.
Okej.
<coughs> Jeszcze żelazne.
Mm. Pokaż.
Masz.
Daj. Okej, czekaj, czekaj. A jest tu coś jeszcze?
Nie, tylko to.
Nie ma nic. Dobra, no to chodź, wracamy.
Ale to i tak... O, co to jest?
Czy można wejść na drzewo?
Jest coś?
Um,
Właśnie ja tam byłem i tam nie da się przejść.
y, trzeba jakąś dźwignię coś znaleźć, coś takiego, tak mi się wydaje.
Tutaj, na tym drzewie chyba.
W wodzie może coś. O, co ty zrobiłeś?
Bo kliknąłem tutaj takie coś.
Ding.
I tutaj jestem, o, widzisz mnie? Ty, jakie to fajne, patrz, tutaj u góry coś jest.
Lol, jak ty się tam dostałeś?
No po tym, po tym drzewie.
Gdzieś tutaj.
Aha, dobra, widzę. Widzę, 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 widzę. Już wiem, o co chodzi.
Ja skoczyłem tutaj, nie?
Wiem. Kurde, zawadziłem się. Zahaczyłem się. Dobra.
Ale jak tu się skoczyć nie da?
A, to jest ta dźwignia.
Musiał być duży.
Okej.
Ej, tutaj się skoczyć nie da.
Co ty, człowieku, gadasz? Ja skoczyłem. Lol.
Jak?
Aha, to jest y, takie jakby... Eee, no, secret, secret, secret room, coś takiego.
No i co? Masz dźwignię czy coś?
No, w tym rzecz, że nie mam właśnie.
No to jak my przejdziemy niby?
Mm, czekaj.
To trzeba się wrócić, a tam nic nie było.
E, a jeszcze raz może tą dźwignię nacisnę. To czekaj, tam wejdę. Aha, dobra, spoko. Czekaj, to ja tam, ja z, y, ogarnę tą dźwignię, może coś tam trzeba.
No kliknij.
No ding, no to co?
No i nic się nie otwarło. Dobra, to... Ej, to chyba trzeba się wrócić tutaj. Dobra, to...
Ty, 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 no możliwe.
To już się wracam.
Też tak mi się wydaje. Pusty korytarz, nie ma nic. Dobra, to się wracamy i mi się wydaje, że tu, tutaj coś może być, a jednak nie ma. Tylko tu jest ta wełna, ja nie wiem, co ja tu mam zrobić.